Barney i gang z podwórka. Dołączymy dzisiaj do gangu. Gotta keep it gangsta. Gdzie mam się zgłosić? Coś podpisać? Cokolwiek?
Hi, kids. I'm Barney the Dinosaur. Guess what? Now you can join my fan club. Just send me your name and address, and I'll send you a special surprise through the mail. Ooh, gotta go. It's almost time for my show. See you later. <laughs>
Nie będę nic wysyłać! Jedziemy tam. Zobaczymy, co to jest. 300 EE Bethany Road, Allen, Texas. Tutaj przechodzimy, bierzemy ludka, przeciągamy na ulicę. No nie ukrywam, że jest to miejsce, w którym chciałbym spotkać faceta przebranego za dinozaura, który da mi prezent w zamian za dołączenie do jego klubiku. Zgaduję, że biały van wliczony w cenę. W ogóle jakiś lokalny przewodnik wystawił tutaj ocenę 5 gwiazdek z komentarzem „Wspaniałe!”. Ja mówię,